Cześć, odsuń kamerę. Cześć, witajcie i kolejne wideo już z serii Chudny z głową. Dawno nie było mnie widać tutaj, ale jak widzicie żyję, żyję i trzymam się bardzo dobrze. Jak akurat wyszliśmy na spacer, zaczął padać deszcz, ale taki letni deszczyk dodać może nam tylko tutaj lepszego humoru, myślę, i troszkę lepszego tutaj samopoczucia, tak? Po takich upałach musimy tutaj zadbać o operatora kamery, żeby nam nie zmógł. O, proszę bardzo. I możemy iść tutaj dalej i nagrywać nasze wideo. Także jak widzicie, trzymam się dobrze. Uważaj, krawężnik. Tak jak widzicie, idziemy tutaj dalej na spacerek, mimo deszczu. Operator miał mały wypadek, ale jest cały, najważniejsze. Także możemy iść dalej, możemy podróżować, możemy cieszyć się świeżym powietrzem, świeżą, bardzo ładną pogodą. Także do zobaczenia już jutro i teraz obiecuję, że nie opuszczę już Was, będę z Wami codziennie. Także do zobaczenia jutro, pozdrawiam, cześć.